Misja Vostok 1 była pierwszym załogowym lotem kosmicznym w historii ludzkości, przeprowadzonym przez Związek Radziecki 12 kwietnia 1961 roku. Dowodził nią Jurij Gagarin, który stał się pierwszym człowiekiem w kosmosie, zapisując swoje imię w annałach historii. To przełomowe wydarzenie nie tylko ustanowiło ZSRR jako lidera w wyścigu kosmicznym, ale także zapoczątkowało nową erę w eksploracji kosmosu. Mająca ogromne znaczenie naukowe, technologiczne, polityczne i społeczne. Aby w pełni zrozumieć doniosłość tej misji, należy przyjrzeć się szerokiemu kontekstowi historycznemu, technologicznemu i społecznemu, który doprowadził do tego przełomowego wydarzenia. Lata 50. i 60. XX wieku były okresem intensywnej rywalizacji między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim, znanym jako Zimna Wojna. Jednym z najważniejszych aspektów tej rywalizacji był wyścig kosmiczny. Po II wojnie światowej oba supermocarstwa skupiły się na rozwijaniu technologii rakietowej, która mogła mieć zastosowania zarówno wojskowe, jak i cywilne. W tym kontekście eksploracja kosmosu stała się symbolem prestiżu i technologicznego zaawansowania. Wyścig kosmiczny rozpoczął się na dobre po wystrzeleniu przez Związek Radziecki pierwszego sztucznego satelity Sputnika 1 4 października 1957 roku. Ten sukces nie tylko pokazał zaawansowanie technologiczne ZSRR, ale również wywołał ogromne zaniepokojenie w Stanach Zjednoczonych, które obawiały się o swoje bezpieczeństwo narodowe. Sputnik 1, niewielki satelita ważący około 83 kg, emitował sygnały radiowe, które były odbierane na całym świecie. Jego sukces zainspirował rozwój amerykańskiego programu kosmicznego, prowadząc do powstania NASA w 1958 roku. Niecały miesiąc po wystrzeleniu Sputnika 1 Związek Radziecki osiągnął kolejny przełom, wysyłając na orbitę Sputnika 2 z psem Łajką na pokładzie. Było to pierwsze żywe stworzenie wysłane na orbitę Ziemi, co stanowiło kolejny dowód na zaawansowanie technologiczne ZSRR. Sukcesy te podkreślały intensywną rywalizację między dwoma supermocarstwami i sprawiały, że eksploracja kosmosu stawała się coraz bardziej realnym celem dla obu stron. Jurij Gagarin, urodzony 9 marca 1934 roku w małej wiosce Kłuszyno w Rosji, był synem cieśli i mleczarki. Jego skromne pochodzenie nie przeszkodziło mu w osiągnięciu jednego z największych sukcesów w historii ludzkości. Gagarin w młodości interesował się lotnictwem i wstąpił do lotniczej szkoły technicznej, a następnie do radzieckich sił powietrznych. Jego umiejętności, determinacja i osobowość sprawiły, że został wybrany jako jeden z 20 kandydatów do pierwszych załogowych lotów kosmicznych. Wybór Gagarina na pierwszego człowieka w kosmosie był wynikiem wielu czynników. Jego zdolności pilotowania, doskonałe zdrowie, zdyscyplinowanie oraz charyzma były kluczowe. Ponadto Gagarin był niezwykle skromny i przystępny, co sprawiało, że był idealnym kandydatem na twarz radzieckiego programu kosmicznego. Jego uśmiech i osobowość sprawiły, że stał się ulubieńcem zarówno wśród swoich kolegów, jak i społeczeństwa.
Statek kosmiczny Vostok 1 był rezultatem intensywnych badań i rozwijania technologii rakietowej w Związku Radzieckim. Był to jednokomorowy statek kosmiczny zaprojektowany do jednoosobowej misji. Jego konstrukcja obejmowała moduł załogowy z systemami podtrzymywania życia, aparaturą do komunikacji oraz podstawowymi instrumentami nawigacyjnymi. Moduł powrotny był wyposażony w osłonę termiczną, która chroniła Gagarina podczas powrotu do atmosfery. Rakieta nośna Vostok K była rozwinięciem rakiety R-7, która była pierwszą interkontynentalną rakietą balistyczną. Składała się z czterech silników pomocniczych oraz głównego członu, które wspólnie dostarczały wystarczającą moc, aby wynieść statek kosmiczny na orbitę. Cała misja była dokładnie planowana i testowana, aby zminimalizować ryzyko niepowodzenia. Przygotowanie do misji było niezwykle intensywne. Gagarin i jego koledzy przeszli długotrwałe i wymagające szkolenie, które obejmowało symulację lotu, trening w stanie nieważkości, ćwiczenia fizyczne i psychiczne. Symulacje lotu były kluczowe, ponieważ umożliwiły kosmonautom zapoznanie się z procedurami startu, lotu i lądowania. Trening w stanie nieważkości był prowadzony w specjalnych samolotach, które wykonywały paraboliczne loty, aby symulować brak grawitacji. Ponadto Gagarin przeszedł szczegółowe badania medyczne i psychologiczne, aby upewnić się, że jest w stanie wytrzymać stres i warunki lotu kosmicznego. Przygotowania te miały na celu zapewnienie, że kosmonauci będą gotowi na wszystkie możliwe scenariusze, które mogą wystąpić podczas misji. Rakieta Vostok K wystartowała z kosmodromu Bajkonur 12 kwietnia 1961 roku o godzinie 06:07 UTC. Gagarin wypowiedział słynne słowa „Pojechali”, czyli inaczej na polski „jedziemy”, które stały się symbolem radzieckiego triumfu w kosmosie. Start przebiegł pomyślnie, a rakieta wyniosła statek kosmiczny Vostok 1 na orbitę. Gagarin okrążył Ziemię jeden raz na wysokości od 169 km do 327 km, co trwało 108 minut. Podczas lotu Gagarin obserwował Ziemię z przestrzeni kosmicznej, przekazując swoje spostrzeżenia do Centrum Kontroli Misji. Jego relacje na żywo były transmitowane na cały świat, co dodatkowo wzmocniło prestiż misji. Podczas lotu Gagarin doświadczał różnych zjawisk, które były nowe i fascynujące dla naukowców. Miał możliwość obserwowania krzywizny Ziemi, zmian koloru nieba oraz stanu nieważkości, co dostarczyło cennych danych naukowych. Wszystkie te doświadczenia były dokładnie dokumentowane, aby mogły zostać przeanalizowane po zakończeniu misji. Po zakończeniu orbity statek kosmiczny rozpoczął powrót do atmosfery. Gagarin katapultował się z kapsuły na wysokości około 7 km i wylądował na spadochronie w pobliżu miasta Engels w ZSRR. Lądowanie przebiegło pomyślnie, a Gagarin został powitany jako bohater narodowy. Misja Vostok 1 miała ogromne znaczenie historyczne, naukowe, technologiczne i polityczne. Był to kamień milowy w historii eksploracji kosmosu, potwierdzający możliwości technologiczne i operacyjne Związku Radzieckiego. Sukces misji wzmocnił pozycję ZSRR jako lidera w wyścigu kosmicznym, wywołując ogromne zainteresowanie i podziw na całym świecie.
Misja dostarczyła cennych danych naukowych na temat wpływu warunków kosmicznych na ludzki organizm, co miało kluczowe znaczenie dla przyszłych załogowych misji kosmicznych. Wykazała również, że człowiek jest w stanie przetrwać w przestrzeni kosmicznej i powrócić bezpiecznie na Ziemię. Dla naukowców i inżynierów, którzy pracowali nad projektem Wostok, misja ta była triumfem ich umiejętności i wytrwałości. Sukces misji Vostok 1 miał ogromne znaczenie polityczne. Wzmocnił pozycję Związku Radzieckiego na arenie międzynarodowej i podkreślił jego przewagę technologiczną nad Stanami Zjednoczonymi w okresie zimnej wojny. Jurij Gagarin stał się międzynarodowym bohaterem i symbolem radzieckich osiągnięć, co dodatkowo wzmocniło dumę narodową i jedność społeczeństwa radzieckiego. W społeczeństwie międzynarodowym misja Vostok 1 była inspiracją i motywacją do dalszych badań i eksploracji kosmosu. Sukces Gagarina otworzył drogę do kolejnych załogowych misji kosmicznych, zarówno radzieckich, jak i amerykańskich, prowadząc ostatecznie do lądowania człowieka na Księżycu w 1969 roku. Misja Vostok 1 wpłynęła również na rozwój programów edukacyjnych i naukowych na całym świecie. Wiele krajów zaczęło inwestować w naukę i technologię, aby nadążyć za postępami w eksploracji kosmosu. Inspiracja, jaką przyniósł lot Gagarina, zachęciła młodych ludzi do studiowania nauk ścisłych i inżynierii, co miało długoterminowy wpływ na rozwój technologiczny i naukowy różnych krajów. Dziedzictwo misji Vostok 1 jest nadal żywe. Jurij Gagarin i jego historyczny lot są upamiętniane na całym świecie, a 12 kwietnia obchodzony jest jako Międzynarodowy Dzień Lotnictwa i Kosmonautyki. Misja Vostok 1 pozostaje inspiracją dla kolejnych pokoleń badaczy i entuzjastów kosmosu, przypominając o możliwościach, jakie otwiera przed ludzkością eksploracja kosmosu. Wielu późniejszych kosmonautów i astronautów wskazywało na Gagarina jako na swojego idola i źródło inspiracji. Jego odwaga, determinacja i sukces stały się wzorem do naśladowania dla przyszłych pokoleń. Pomniki i tablice pamiątkowe poświęcone Gagarinowi znajdowały się w różnych częściach świata, a jego imię noszą ulice, szkoły i instytuty naukowe. Misja Vostok 1 również przyczyniła się do rozwoju międzynarodowej współpracy w dziedzinie eksploracji kosmosu. Sukcesy w eksploracji kosmosu zainspirowały różne kraje do nawiązywania współpracy w dziedzinie badań naukowych i technologicznych. Misje kosmiczne stały się symbolem międzynarodowej współpracy i pokojowego wykorzystania technologii kosmicznych. Podsumowując, misja Vostok 1 była nie tylko technologicznym triumfem i milowym w historii ludzkości. Udana misja Gagarina potwierdziła możliwości technologiczne i operacyjne Związku Radzieckiego, wzmocniła pozycję ZSRR na arenie międzynarodowej i otworzyła nową erę w eksploracji kosmosu. Misja Vostok 1 pozostaje symbolem odwagi, determinacji i innowacyjności, inspirując kolejne pokolenia do sięgania po gwiazdy. A jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a także zachęcam do wspierania kanału. Nowe filmy pojawią się już wkrótce.